Czemu ludzie udają bogatych? Pyta Kuba. Cześć, Kuba. Otóż widzisz, ogarnięty człowiek w każdym momencie udaje bogatego, bo to działa lepiej niż robienie z siebie biednego. Jeżeli będziesz udawać bogatego, to może faktycznie trafisz między bogatych, faktycznie bogatych ludzi. Czysta radość. Przychodzi jeden z tych bogatych kolesi i mówi ci, to jest dla mnie drobiazg, przepraszam cię, że urażam cię, bo dla ciebie też to pewnie drobiazg, ale chcę, żebyś zrobił mi przysługę i zabrał moje 700 tysięcy złotych. A franków szwajcarskich może nawet jeszcze. No i wygrałeś przez to. Żyłeś w kłamstwie, wygrałeś 700 tysięcy. A jak jesteś między biednymi, to co? To podejdzie do ciebie biedny, może masz dla mnie złotóweczkę, jakiś grosik by mnie pan rzucił. Tak do siebie nawzajem wszyscy. Oni wszyscy nie mają pieniędzy, ci bezdomni. Oni siedzą w tym domu dla bezdomnych, siedzą i jeden, każdy z każdym, hej, rzuć mi 50 groszy, a tamten mu odpowiada, chociaż złotóweczkę, chociaż złotóweczkę mi daj. Taki koncert biadolenia, nie idźcie do domu dla bezdomnych. Idźcie do domu dla bogatych, znaczy do ich domów, oni mają dużo domów. W sumie ciężko mieć takich bogatych przyjaciół, dlatego że pójdziesz do jednego domu, gdzie jest bogaty przyjaciel, okazuje się, że go nie ma. Jest w swoim kurwa ósmym domu. Tylko uwaga na fałszywe skupiska bogatych. Wszyscy siedzicie w takiej kupie i ktoś zaraz da 700 tysięcy i wszyscy tak siedzą z swoimi drinkami. Kurwa, kupiłem tego szampana za 400 zł, lepiej żeby się kurwa zwróciło. Kurwa, nikt mi nie chce dać 700 tysięcy złotych.